Cześć, witajcie, jestem Matuss i dzisiaj ponownie jesteśmy na stronie skinwin kropka club i ponownie będziemy sobie obstawiać itemy. Jak widzicie, mam tutaj trochę droższą kosę, ale dzisiaj jest ze mną Freeze, do którego link macie w opisie, więc jest tutaj.
Witam, witam bardzo serdecznie. Dokładnie tak będzie, jak powiedział Matuss dzisiaj.
No i polega to na tym, dzisiaj ja przekażę mu trochę itemów moich e, z tego tutaj ekwipunku i będziemy sobie razem obstawiali. We dwóch mam nadzieję, że coś wygramy lepszego niż ostatnio i mam nadzieję, że ta pula tych itemów, które mam tutaj, będzie nieco większa niż e, teraz jest. Więc dobra.
Musisz mi dać itemy najpierw.
Tak, dam ci itemy. Podaj mi swoje ten, e, ten, ten, te I D ze strony tutaj. Tu jest I D. Jak wejdziecie w profile, macie tutaj swoje I D.
Aha, bo ty nie musisz mi nos przez Steama dawać.
No nie, nie. Właśnie chodzi o to, że możemy tutaj przez stronę bezpośrednio.
No to elegancko. To na Skype'ie ci wysłałem tam.
Także dobra. Dobra, mam. I łap.
Ty, to fajna opcja, że nie trzeba przez tego. Nie trzeba przez Steama sobie dawać, tylko można przez stronkę.
No, szybciej dużo, nie?
Dobre, no.
Dobra, i teraz tutaj pas i tutaj wklejamy to dziewięć trzy trzy osiem dziewięć.
Szczególnie jak na przykład gracie sobie z jakimś ziomkiem. O, dostałem.
Masz?
No.
Dobra, no i gitara. I słuchaj, tu jest jakaś osoba już wjechała. Może zróbmy tak, że ty najpierw wjedź najtańszym skinem, jaki masz, bo mój najtańszy to jest pięć dolarów, czy tam euro.
No.
Więc wjedź tym Glockiem chyba najtańszy, nie?
A można później dorzucić?
Można, można, możesz cały czas dorzucać.
Dobra, to wjechałem.
Dobra, no i zaczął się, zaczęło się odliczanie. No i jeśli się s-, będzie ta końcówka, to ja wjadę, bo tu możesz nawet w ostatniej sekundzie kliknąć, nie? Cię automatycznie dodaje jak coś, nie?
No, dobra. Ej, ale to, to jest... O, popatrz! Podbił! Wow.
Po ile dał? O, dziesięć dał, kurde.
O, dał trochę. <laughs> Nie, nie dał, dziesięć jest łącznie.
No, no, łącznie, łącznie. Kurde.
Ja ten trzy.
Dać może dwanaście?
No, jakby co, to ja też podbiję. Ale to jest zajebiste.
Dałem.
O, dobra. Ej, a ty...
Gościu, mamy łącznie tak jakby no sześćdziesiąt sześć procent, coś takiego, nie? siedemdziesiąt praktycznie.
No.
Dobra, musi być nasze.
Nie! No, nice, dobra.
Wygraliśmy? Dobra, gitara mamy.
Aha.
Pierwsza pula wygrana, nie? Dobra, i co?
Ej, to jest ostra, to jest strasznie dobre, żeby grać we dwóch właśnie.
Ja. No, większe szanse, nie?
No.
Dobra, mam te twoje itemy i wygrałem w ogóle P dwieście pięćdziesiąt, takie fajne chyba, bo nie miałem tego wcześniej.
Daj mi jakieś takie tańsze itemy teraz.
Dam, no. Dam ci trzy najtań-, cztery najtańsze itemy, po pięć.
No.
No i ten Glock najtańszy. Tylko on może teraz być przygotowany, czy tam ona, nie? Trzeba uważać.
No, teraz może ogarnąć, że nas jest tutaj. A ile razy można podbijać?
No.
Raz tylko czy?
Nieskończoność chyba, tak mi się wydaje.
Aha. Podbić go? To czekaj, ja go podbiję, co?
Dobra, dawaj, no. Weź się tam klepaj.
Żeby on też podbił trochę.
Uhu. I dobra, ja się przygotuję. sześć, siedemnaście. Wiesz, coś.
O, podbijaj, podbijaj.
Czekaj, czekaj.
Ja też podbiję.
siedemnaście dolarów mam.
Dobra, ja daję jeszcze dziesięć.
Place. Jestem.
Ja! Ło!
O! Jakiś ten.
On podbił, on podbił.
Dobra, trzymaj kciuki. Trzymaj kciuki, musi być nasze.
Stój! Jest! Mamy to!
Mamy to! Gitara!
Nice!
Kozak, stary, kozak.
Ale itemów mam, gościu!
Wysyłaj mi teraz, typie.
Dobra, dawaj kodzik.
Już ci podaję profile.
O, to sobie zobaczycie, jak to wygląda z drugiej strony teraz.
O, y, Smalczyk the only pass some items. Dobra, git, okej. No i mam.
Patrz, on, on wjechał piętnaście euro. Ja wjeżdżam od razu, wjeżdżam od razu też.
Na początek. Ej, chyba że odpuścimy, co?
Czemu?
No, bo on się może tak, wiesz, no.
Tak? Ma.
Bo cykam się trochę, no nie oszukujmy się. <laughs> Stawiamy?
No, nie.
Wiesz, jak... Dobra, stawiamy. Słuchaj, ja mam kosę za sto czterdzieści dolarów.
<laughs>
Jak coś, nie?
Ale ile dać?
Dawaj, stawiaj coś droższego. Daj... Nie, no te dziesięć możesz dać.
dziesięć dać? Dobra. Dobra. Rzuciłem dziesięć. No.
Ja jak coś mogę wjechać za trzydzieści jeden.
Dobra. Zobaczymy, czy on coś...
No znaczy mogę wjechać więcej, nie? Ale wiesz, jestem przygotowany trzydzieści jeden.
Chyba nie chcę dorzucić nic na razie, bo ma to już większy procent. To ja...
Albo wjedzie na ostatni czas. O.
Poczekaj, o, teraz mamy po pięćdziesiąt. On teraz coś dorzuci.
Czekaj, ile wbijać? Wbijam za trzydzieści jeden.
Nie, nie, nie wbijaj na razie może. Albo wbij trochę. Ale nie tak dużo?
Wjechałem. No.
O.
pięćdziesiąt jeden procent, ty masz dwadzieścia trzy.
Mam siedemdziesiąt.
Dawaj, to musi być nasze.
Nie! Jest!
Jezus Maria, ja się wystraszyłem.
Ja, ja też, bo jeszcze nie, nie ogarniam, kiedy się to zatrzymuje, wiesz o co chodzi.
Mam tą naklejkę, co on postawił. No, no. Dobra.
Wow, dwadzieścia trzy euro ziomek dał.
Jaka dziewięćdziesiątka.
Wysyłaj itemy mi szybko.
On przecież wszystko przegra z nami. Czekaj, wyś-, wysłać ci coś, czy masz jeszcze?
No, wy, znaczy mam, ale mam mało, wyślij mi. To może ty wjedź pierwszy teraz.
Stawiaj pierwszy znowu. Dobra, dobra. I wjadę tą naklejką za czternaście, co on wcześniej dał.
Dobra.
Place. O, stary.
To teraz ja wjadę.
Dobra, dawaj. O nie, no tak szybko?
No.
A.
No, żeby on sobie pomyślał, wow, ale wjechali tu wariaty, nie?
Czekaj, to dokładać coś jakby, co?
No, ale zobaczymy. Znaczy musimy coś dołożyć na pewno.
Za trzydzieści dwa wjadę, co?
Tak dużo?
No.
Ja cię kręcę.
Dawaj.
To ja też coś dorzucę.
Trzy. Dwa. Wjechałem.
Ja też.
Kurde.
Dobra, mamy teraz
Ale to jest hardcore, nie?
osiemdziesiąt procent mamy, stary. No nie! Ja pierniczę, <laughs> jakie to jest przerąbane.
O! Ale widzisz, ja miałem więcej niż ty i ty wygrałeś. To jest dobre, że gramy we dwóch, stary.
No, dobra.
Kozak.
Ja ci wyślę tą najdroższą.
Wyślij mi to, bo mi zostało pięć itemów.
Dobra, i tu jakieś tańsze ci też wyślę.
<laughs> Dawaj.
O, pyk.
Ale kozak. Lecimy, stary, nie? Wygrywamy wszystko.
Ale on wjechał malutko. On wjechał dziesięć procent niecałe z tego, czyli sześćdziesiąt centów.
Kurde. A, no to, to nawet nie dokładaj.
Co?
Nie, do, nie dokładaj nawet.
Wiem, wiem, nawet na razie, może ktoś jeszcze wiedzie, może tak bejtują, nie?
No, możliwe. Ale zostaw to na razie. No, spokojnie, nie?
No wiem, wiem. Zaznacz sobie parę itemków, żebyś miał przygotowane jakby co.
I uwaga, trzy, dwa, jeden.
O, wjechał! Wjechał!
Jestem.
Podbiłem. Ty też.
Ja też.
Ile mamy? No, nice, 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 nice.
Nasze. Gitara. Widzisz? Mam mniej niż ty i wygrałem. Easy.
No.
Dobra, git.
<laughs> Ty, no to jak na razie wszystko wygraliśmy. <laughs>
No, nie przegraliśmy, nie przegraliśmy żadnego beta. A już dużo zagraliśmy.
No, we dwóch się dobrze gra tutaj.
Dobra. Wjechałem, wjechałem z kluczykiem.
Widzę, widzę.
Nie, czekaj, nie, dojadę. Pięć.
No.
O, on też postawił. No to nie...
No, macie po pięćdziesiąt procent.
No, powiedzmy. Wygram czy nie?
Mm, nie. Kurde.
Kurde, prawie. Ale dużo nie straciliśmy, no.
No, straciłeś siedem euro, siedem euro gdzieś.
Kluczyk i A W P. No, kluczyk i A W P. O, wjechał znowu.
Ja podbijam trzydzieści euro.
Tak? Dobra, to ja nie, nie ruszam.
O!
O!
O, co?
<laughs>
Co? Co się stało?
Co?
Mamy sześćdziesiąt procent gościa, jak to wygramy. Stój! Nie!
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 Dlaczego?
Ja...
Jaki wariat. sto dolarów! Kurde, mogą być nasze. Ile ty postawiłeś?
dwadzieścia procent miał, czyli dał dwadzieścia euro.
Kurde. Ile masz skinów?
Zero, dałem wszystko.
Kurde, ja mam dziewięć. Chcę ci tu wysłać.
A to i tak chyba jesteśmy na plus, czy nie?
Chyba tak, bo mam tutaj to P dziewięćdziesiąt za dwadzieścia trzy dolary, które nie miałem. Mam P dwieście pięćdziesiąt za szesnaście, którego nie miałem. I mam tą naklejkę za czternaście, której też nie miałem. Czekaj, wyślę ci. Łap.
O.
Tylko że mój najtańszy item teraz to jest za dwanaście. Wiedź ty pierwszy. O! Wjechałem za szesnaście.
Ja jadę za trzy... A nie zdążyłem.
Nie zdążyłeś, dodało cię do...
O Jezu, wjechałem w następnej puli.
O kurde, ale fail. No nie, <laughs> znowu przegraliśmy.
Nie, jest, przegrałem.
Musimy trochę rozważniej teraz.
No, a ja już wjechałem jak coś.
Widzę, widzę. Dobra, jak coś, ja się przygotuję tu, stary, na mocną pulkę, dobra?
No. Aha, to tak mało wjechał.
Za ile wjechać?
No nie, on na razie wjechał, on wjechał za dziesięć centów.
No na razie, nie? Wiesz co? Wjadę za trzydzieści siedem.
Dobra.
Jak on dołoży, to ja też dokładam. Jak nie, to nie.
No ale...
Jestem.
O!
Git.
Ile masz?
Mamy to. Musi być nasze.
Dobra, nasze jest.
Easy.
O.
Gitara. I dwadzieścia jeden procent miałeś, ja miałem sześćdziesiąt.
trzydzieści, osiemdziesiąt.
Daj skiny, bo mam trzy tylko. On na pewno coś dołoży. O!
O, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Dosz, dołożyłem. No, wiedź.
Wjechałem.
Nice. Dobra.
Czyli mamy osiemdziesiąt procent.
Prawie, no.
Stój! Jest! Siadło! <laughs>
Oh yeah!
Nice.
O, to P dwieście pięćdziesiąt jest fajne. To jest to, co przegraliśmy chyba w ogóle. Ja tu się trzydzieści siedem przygotuję, dobra?
No. Wow! Wjeżdżamy, Matuss.
Za ile dał?
Wjeżdża jakoś.
Ja wjeżdżam za sześćdziesiąt.
Dobra, ja wjadę też trochę.
Pojechało.
Ja!
Nie wjechałeś?
Wjechałem! Ja mam dwadzieścia procent, ty masz...
Aha.
Ty masz pięćdziesiąt.
Ja, je, jak się bałem!
Uuu, mamy. Nasze.
sto euro wygraliśmy. To zwróciło się chyba nam.
No. Na sto procent jesteśmy na plus dzisiaj. Ja wjeżdżam pierwszy teraz.
Dobra.
Place bet. Ostatnia pula. Musi się udać, słuchajcie.
Czekaj, ja poczekam, aż ktoś coś dorzuci może.
No, no, może. Albo nie, właśnie daj coś, tak za pięć dolarów. Najtańszy twój item.
Dobra.
Dobra, ja się przygotuję czterdzieści trzy dolary.
Ja mam dwadzieścia cztery.
Dobra. Kurde, to będzie fajne.
No, jak ktoś wiedzie. <laughs>
Nie, no nikt nie wjechał. No dobra. Jak to przegramy? <laughs>
O, wygrałem.
O, proszę, nice, wygrałeś. <laughs> No dobra, to nic. Kończymy na tym odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, to łapeczka w górę. Tak więc wbijajcie na kanał do Freeza. Link macie oczywiście w opisie, więc dajcie mu suba, bo zasługuje na to.
Dziękuję, dziękuję.
Więc co? No, to na tyle.
<laughs> Trzymajcie się, na razie.
Trzymajcie się i cześć.
Yo!